Siemanko, dzień dobry, dobry wieczór. Witam was serdecznie, DJ Player z tej strony, kłaniam. Także kochani, dzisiaj Reto przed nami, a my ruszamy z kolejnym vlogiem i z kolejnymi wspaniałymi, fantastycznymi, fenomenalnymi i zjawiskowymi, jeszcze je w ogóle lepszymi wywiadami.
Jak się nazywacie?
Kamil. Piotr.
Ulubiona płyta Reto.
Boa. Boa! Ty nie znasz.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Dla mnie najlepsza. Pozdro. Pozdro.
Mamy do ciebie pytanie, jak nazywa się naprawdę Reto?
O, nie mam zielonego pojęcia.
Tomek kamerzysta nam odpowie.
Igor. Igor. A, faktycznie było.
Proszę bardzo. Lecimy dalej. Tutaj mamy kolejnego kolegę, jak się nazywasz?
Seba.
Seba. Ulubiona płyta od Reto.
Jeszcze średnio bym powiedział, tak tylko pojedyncze kawałki najwyżej.
Pojedyncze kawałki.
Samo południe.
A kolega jeszcze jeden? Kolega nie zna Na imprezę, dobra, lecimy dalej.
To jest na imprezę.
Czy dużo osób dzisiaj już?
Póki co jest lajcik, ale patrząc na kolejkę, wydaje mi się, że będę miał co robić. Razem z moim kolegą oczywiście.
To był nasz ulubiony barman Kacper i barman Radek.
Pozdrawiam.
Trzymajcie się.
No to hej, jak się nazywacie?
Milena.
Maja. Jaka jest wasza ulubiona płyta od Reto?
O kurwa. No myślę, że chyba ta, w której jest UA. Nie wiem, która to jest.
Ja też nie wiem.
Ta jedna chyba z pierwszych.
No, to samo.
A jak się naprawdę nazywa się Reto?
Nie mam pojęcia!
Pan kamerzysta Tomek, zapraszamy. Pan kamerzysta Tomek wie wszystko.
Już nie kamerzysta, ale dobra. Igor.
Igor, dziękujemy wam bardzo.
Proszę bardzo.
Jak się nazywasz?
Szymon.
Jak dzisiaj, na trzeźwo czy coś pijemy?
Na trzeźwo jak zwykle.
A czemu tak na trzeźwo?
Ponieważ mama, tata, babcia oglądają i się wstydzę pić.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam również przystojnego kamerzystę i piękną panią redaktor.
A dziękujemy bardzo.
Dziękuję, miłej zabawy życzę.
Jak się nazywacie?
Agnieszka.
Klaudia. Jaka jest wasza ulubiona płyta Reto?
Klej. Nie wiem.
Klej to chyba utwór.
Aha.
Tak mi się wydaje.
To fajnie.
No dobra. Macie coś jeszcze do powiedzenia? Kochamy. Co dzisiaj pijesz? Na trzeźwo czy jakieś procenty?
Jakieś procenty, ale żeby wytrzeźwić, bo jadę potem.
A ile masz lat?
19 w tym roku.
Czyli na legalnie, możemy iść dalej.
Legalnie.
Halo? Halo? Halo?
Mordy, mordeczki, wasz ulubiony konferencjer, Player i Sir Patricko.
Powiem wam ciekawostkę.
Powiedz nam ciekawostkę.
Dzisiaj zrobił ze mną zdjęcie pierwszy fan.
Ale twój fan?
Nie wiem.
Czy mój fan?
Pytał, czy dzisiaj nagrywamy vlogi.
No i co?
Powiedziałem mu, że jak wypiję. A on, czy mogę zdjęcie, mordo? A ja pewnie, mordo.
Ej. Ale powiem wam, kochani, że siano z YouTube'a spływa, nie?
Jagodzianki będą się wydawać.
To nie są tanie rzeczy, to nie są tanie rzeczy. Siano z YouTube'a spływa, także...
Nie pójdzie.
Dobrze, dziękujemy wam bardzo.
Proszę bardzo. Dziękujemy bardzo za wywiad. Pozdrawiamy mamę. Pozdrawiamy wszystkich tutaj Zgromadzonych i pozdrawiamy ogrody.
Pozdrawiamy ogrody.
Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiamy was.
Cześć.
No.
Jak się nazywacie?
Dawid.
Oskar.
Ulubiona pozycja.
Na pieska.
Również.
Jak się nazywacie?
Dawid.
Szymon.
Alan.
Ulubiona pozycja.
Na pieska chyba.
Nie wiem, no chyba też.
No, tak jak poprzednicy.
Czyli nie ma żadnych zmian. <laughs> Jak się nazywacie?
Pascal Hetmaniuk.
Jeszcze
Patrycja! Ile dzisiaj już wypiliście?
A, nie pamiętam, już nie ma się palić.
Może 03 sam, albo 04. Nie pamiętam.
Ciebie na pewno wszyscy zapamiętają po imieniu.
No.
Pięknie!
Ale nie, jeszcze raz!
Jeszcze raz, jeszcze raz. Kolega w żółtej również, dajesz, dajesz.
Ja popatrz na stary, ja umiem na
O!
Ja umiem,
Dobre.
Git, git, git.
Przewrót w przód, skokiem tygrysi.
Mój dysk.
O, salto, dawaj stary.
To był mój ziomek, to był Oktawian.
Mój ziomek,
Pozdro.
Jak się nazywacie?
Wojtek, ja nie chcę.
Jakiej pozycji najbardziej nie lubicie? Jakiej pozycji najbardziej nie lubicie?
Ale mocne słowa.
Mi wszystkie pasują.
Tu po ślubie, tu po ślubie.
Mi wszystkie pasują, co zaoferuje, to wezmę.
Dobrze. Dziękujemy bardzo za ten wspaniały wywiad. Jak się nazywacie?
Jestem Michał. Jestem Byłby.
Ja jestem Kacper.
Dobra. Jaki macie talent? Musicie zademonstrować.
Mam mięśnie.
Jest bomba, jest bomba, jest. Ja mam największym talentem w moim życiu jest jedzenie i wchodzenie na masę, ale nie zaprezentuję, bo nie mam jak.
Ja jestem beztalenciem, słuchaj. Nie mam czegoś, co bym mógł pokazać, tak?
O, zróbcie razem pisar sławno.
Ślad, chodź.
Ale drugi musi oddać to.
A ja z kim?
Nie, może z nim, nie?
Z tobą?
O, albo...
Świeca!
Jak się nazywasz?
Kasia.
Jaką najgłupszą rzecz zrobiłaś dzisiaj?
Najgłupszą? Przepychałam się w kolejce.
Dziękujemy bardzo.
A proszę bardzo.
Łobaka, mam raka. Nie w nosie.
Kuleczki to jest bardzo duży problem, mówię wam.
To się nazywa kozy z nosa.
No, moi drodzy, początki bywają trudne i skomplikowane. Końce jeszcze trudniejsze i jeszcze bardziej poplątane i skomplikowane. Nie wiem, co to ma na celu, to co mówię, ale to nic, bo <laughs> chodzi tylko o to, żeby powiedzieć wam cześć. Na razie cześć, dobranoc, pa. <laughs> Tak, także trzymajcie się. My się nie puszczamy. <laughs> Wy się trzymajcie, my się nie puszczamy. Do zobaczenia, pa.